Państwa na tegorocznych targach I F A T w Monachium. To już kolejna edycja, na której wystawiamy się jako producent na tych potężnych targach i tym razem również mamy serię premier. Jest to sześć premier, które przywieźliśmy tutaj jako nasza reprezentacja całej gamy produktowej, na którą składa się kilkadziesiąt różnych maszyn recyklingowych. ProS jest to pierwsza maszyna, którą tutaj pokazujemy. Jest to maszyna, która została zaprojektowana po to, żeby spełnić zapotrzebowanie klientów, którzy potrzebują maszyny budżetowej, niewielkiej, kompaktowej oraz bardzo przystępnej cenowo. Jak to w przypadku maszyn tego typu bywa, na prostej maszynie mieliśmy okazję wykorzystać nasze, naszą pomysłowość naszych inżynierów i dzięki temu powstała maszyna bardzo sprytna, bardzo dostosowana do obecnych trendów panujących na rynku oraz wykorzystana z wykorzystaniem przemyślanych rozwiązań, e, które za chwilę Wam pokażemy. Przejdźmy do bliżej maszyny. ProS jeden jest maszyną, która jest wyposażona w podwozie gąsienicowe oraz podwozie hakowe, które pozwala jednocześnie przewozić maszynę na podwo-, na przyczepie hakowej lub na maszynie, e, na, lub na ciężarówce wyposażonej w nadwozie hakowe. Oraz kiedy przejedziemy taką maszynę na, na miejscu, możemy nią poruszać się bez problemu za pomocą, e, dostępnych, tak jak Państwo widzicie, e, gąsienic. Taka maszyna wyposażona jest w silnik Volvo Penta pięć i jeden o mocy stu dwudziestu dziewięciu kilowatów, co się przekłada na sto siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych. Jest to silnik niewielki, e, który sprawia, że ta maszyna jest, e, oszczędna pod kątem paliwowym, jednocześnie nie hałasuje zbytnio, ale jest dopas-, ten silnik jest dopasowany również do pozostałych komponentów maszyny po to, aby uzyskać optymalną wydajność tego typu sprzętu, e, przez, e, klienta. Ta maszyna jest wyposażona w rozwiązania, które są zgłoszone do Urzędu Patentowego. Jest to rozwiązanie polegające na otwieraniu tej oto tutaj belki, e, za pomocą kluczy udarowych. Jest to rozwiązanie bardzo unikatowe, które pozwala na zmianę rozmiaru frakcji, co jest bardzo istotne w przypadku wielu klientów, którzy decydując się na taką maszynę, przerabiają często różny rodzaj materiału, potrzebują różnego rozmiaru frakcji, która wychodzi, e, po rozdrobnieniu. Dzięki tak prostemu rozwiązaniu jesteśmy w bardzo prosty sposób, zaledwie w chwilę, e, otworzyć cały ten układ lub go zamknąć bez konieczności używania jakichś niesamowicie ciężkich narzędzi lub wyjątkowo dużej siły. Dzięki temu, że zadbaliśmy również o prawidłowe smarowanie tego elementu, mamy możliwość otwierania tego w praktycznie każdych warunkach, bez obawy o to, że dany element zostanie, e, zabrudzony lub, będzie to, lub to utrudnienie będzie, lub to otwarcie będzie praktycznie niemożliwe do zrobienia. Która sprawia, że możemy wyjąć dwa wały naraz w odpowiedniej pozycji i w tym momencie taka wymiana wałów na inny typ wałów, tak jak wspominałem, klienci często pracują z różnymi materiałami, e, Jest to możliwe w niecałe dwie godziny. Dzięki temu klient może bardzo szybko przełączyć maszynę z jednego typu odpadów na drugi typ odpadów. Wały są wykonane oczywiście ze stali trudnościeralnej, która sprawia, że maszyna powinna jak najdłużej pracować bez konieczności regeneracji tych elementów roboczych, czyli wałów, które są wyposażone z kolei w tnące noże. Naprawdę solidny hak, za pomocą którego maszyna jest wciągana na samą zabudowę hakową i dzięki temu, tak jak już wspomnieliśmy, możliwy jest bardzo szybki, bardzo prosty transport samochodem hakowym czterosiowym. Jeśli chodzi o sterowanie taką maszyną, sterowanie taką maszyną jest prowadzone z, kontro-, z panelu kontrolnego, który jest z, sprawowany za pomocą niewielkiego ekranu, e, który ma przyciski po bokach, za pomocą których sterujemy wszystkimi funkcjami na panelu. E, ten panel jest intuicyjny, jest podobny do tego, co mamy w innych maszynach, więc wszyscy klienci, którzy mają styczność z naszymi maszynami, e, w prosty sposób będą mogli zaadaptować się do obsługi tej, e, tej oto maszyny. Podczas projektowania tej maszyny oczywiście, oczywiście wzięliśmy też pod uwagę wszystkie niezbędne systemy bezpieczeństwa po to, żeby praca, praca z taką maszyną była możliwie, bez, możliwie bezpieczna. Dlatego po otwarciu tych bocznych osłon w maszynie nie ma możliwości włożenia ręki do komory roboczej, dzięki czemu unikamy potencjalnych urazów. W tym miejscu znajduje się również siłownik, który jest zblokowany specjalnie za pomocą specjalnej konstrukcji po to, aby w razie awarii układu hydraulicznego maszyna nie opadła gwałtownie i nie zrobiła komuś krzywdy. Dzięki temu dbamy o bezpieczeństwo naszych operatorów, naszych klientów, którzy doceniają to zarówno w Polsce, jak i za granicą. Maszyna w standardzie jest wyposażona w separator magnetyczny, ale to nie jedyne wyposażenie standardowe w tej maszynie, ponieważ mamy tutaj także wyposażenie w bezprzewodowy pilot zdalnego sterowania, za pomocą którego obsługujemy podstawowe funkcje maszyny z kabiny operatora oraz przewód kablowy, pilot kablowy, za pomocą którego możemy przejeżdżać maszynę z miejsca na miejsce lub, bez, lub w bezpieczny sposób załadować ją na, na transport. Jest to nasza najnowsza premiera. Pro S jeden jest to maszyna prosta, która ma spełniać funkcję w przypadku firm, które potrzebują maszyny uniwersalnej, jednocześnie bardzo wytrzymałej, sprawdzonej i działającej na, zgodnie z najwyższymi standardami. Ta maszyna, mimo tego, że jest maszyną prostą, budżetową, jest produkowana w dokładnie tej samej fabryce, w tej samej lokalizacji, co duże, co duże maszyny, które kosztują doby kilkaset tysięcy euro, kilka milionów złotych. Z użyciem tych samych technologii produkcji oraz przykładamy, przykładając tę samą wagę co do jakości i ten, ten sam kształt odbioru jakościowego maszyny.